Siemanko widzowie, jestem Krzychu i słuchajcie, będzie kolejny odcinek Stasiu Blacharza, czyli waszej ulubionej serii. No i tak, dostałem zgłoszenie, że się zrobił bum bum bam bam, jakiś mały, czy jakiś młody ten hopek rozbił Dodge'a, Chargera, bo chciał sobie przyświrować na plac manewrowy wjechać, no, driftem. No i tak, co, leci, no nie będziemy przyciągać zbędnie. Jedziemy. Tak, widzę, mam Instagrama, zapraszam, na się tutaj wyświetli obok mnie. Ta lewa to też jest niezła. Ach, nie ma załadowanego samochodu. To naprawdę jest niezła zabawka. Tak, poza filmem to jeszcze tak kombinowałem tą lawetą, to da się rondo ładnie zakręcić. Tak. Dzisiaj daję was z góry, od razu przepraszam, jak będą jakieś problemy z kierownicą. Bo no tak jak w dwóch poprzednich filmach, no bo no, ten śmieć mi nie chce działać tak jak powinno, bo się wyłącza, nie wiem czemu. O Boże, o, mamy tutaj naszego rozbitka. No to tak. Niech popatrzy, jak to się robi, kurde. Patrzcie widzowie, jak to idzie boczkiem ładnie. Patrzcie, jak to ładnie boczkiem idzie. O kurde. Okej. O, dobra. O, coś mówiłem coś na kierownicy. Właśnie się resetuje. No, nie powiem co. Coś na si. Tak. Ta to ja nie mogę z tą kierownicą. Napiszcie widzowie, jak ktoś jest obeznany w tych kierownicach i wie co to jest, to proszę napiszcie, bo bym to ogarnął. No tak, dzisiaj będzie taki troszeczkę widzowie krótszy film, w którym w sensie jedno autko, ale tak troszeczkę no mocno rozbite, no. No tak. Ja chyba źle podjechałem trochę.
O, tu by było dobrze. Ładny dodżek, ładny. Amerykański. Szkoda. Ale felga podjęta. No nieźle dostał. Ale urwał. Ale on urwał, ależ urwał, normalnie urwał, tak. <laughs> Ale urwał. Spróbujemy spalić laka. Palenie laka na lawecie. Genialny plan. No po prostu genius, nie? Dobra, sam tył go chyba widzę przyczepię, bo za przód to nie ma co. Bo jeszcze się urwie ten przód i będzie. Gaś tego sztrusla. Idziemy do lawetki. Nara, wciągnij go. Siłowniki mają moc. I teraz będzie srył. Tak. Teraz offroadami już nie będę leciał. Offroadami było szybciej, ale niebezpiecznie teraz będzie. Próbujemy. Nie no, jak jest samochód, to bokiem nie poleci. Przód się prędzej uślizgnie. Na płycie poślizgowej to już w ogóle. No, o tym mówiłem, że się przód prędzej uślizgnie. No kurde. Ciężki ten samochód, jak nie wiem. Albo nie, pojedziemy offroadami. No ten Dodge ciężki, jak nie wiem. Jak zrobię tak, to nic nie zmieni. No to trochę zmieni, ale... No ale z górki jest szybsza lawetka. O nie, o nie, o nie! Nie, proszę, nie. Nie, proszę, nie. Te.
O, dobra, spięty jest. Możemy jechać dalej. Teraz możesz to już skakać, ile byś chciał tylko. Ile ci się podoba. O kurde, ale skacze. Teraz się będzie lepiej w zakrętach jechać. Bo włączyłem, widzę, 4 napęd, będzie też przód ciągnął. Tam pod którymś filmem był komentarz, jak ja rzucam samochód z lawety, to po prostu klikam na kierowcę mam ustawiony, nie? Ale to jest tak jakby Ctrl R, nie? Bo inaczej go nie rzuci, jak jest przyczepiony. Ale taki jeden komentarz był. Nie pamiętam, dawno temu on chyba nawet był. To był właśnie komentarz, że jak się zrzuca samochody z lawety. Właśnie tak. Innego sposobu nie wiem, jak są przyczepione. Jak nie jest przyczepione, to owszem, wszystkim można rzucić, nie? Ale jak masz przyczepione, to nie zjedzie nim, nie? Przynajmniej ja nie znalazłem, nie wiem. BeamNG Drive mam widzę, że was nie skłamać, za 2 albo 3 lata. Naprawdę w tej grze mam ponad 400 godzin, nie? No właśnie. Czekajcie, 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 czekajcie. To trzeba tak zakręcić, rzucić w steka. O, elegancko. Dobra. Można. Teraz się szybko przesiądziemy. I mamy dostęp do stałego hamulca. Dobrze. Zderzak. Maska. Nawet silnik dostał. O, szczotka.
To żem narobił. Czekajcie, powiedzmy, że naprostuję. To koło pasowało gdzieś wynieść. Dobra. O, mnie poniosło trochę. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. No, ale silnik będzie jeszcze do remontu. Więc więcej będzie roboty. A tak miał być pięknie kolorowo. Jeszcze cały zawias tutaj rozwalony. Ajajajajajaj. No to jest cały zawias rozwalony, nie? Pentastar. Pod maseczką. Który już nie odpali ten Pentastar. Pentastar, nie odpalający Pentastar. Dobra, tu wszystko chodzi. Tu wszystko będzie chodzić. Dobra. Tu chyba nie ma powietrza, jak dobrze widzę, nie ma, no dokładnie. Można sobie poskakać na oponie. Tu jest powietrze. A tu mamy powietrze czy nie? Nie mamy powietrza. A tak nie można. Musi być powietrze. A i opornie nie chcę odpalić. No to jesteśmy skazani na sromotną porażkę. Tak. Przepraszam was też widzowie trochę, ale trochę ochrypnięty jestem. Tu bym był chętny naciągnąć te drzwi. Bym był bardzo chętny. Nie na stłuczenie szyby. O, dobrze. Dobra, tu jest wszystko no jakby gotowe. Tylko jeszcze raz go musimy sobie wprowadzić na placyk. Dobra. Nowe części są. Kierownica też się resetuje.
Kurde. Głupia. Uj. Tego nie widzieliście? Trzeba się przetestować jeszcze Dodge'a. Klient nie przyjechał po odbiór, to my go musimy wytestować. Musimy być w automacie na łapie lecimy. 3-6 penta stara idzie jak zły. Niezły, niezły. Niezły zawodnik, niezły. Tylko musimy tak z przytupem ruszyć. Niby głupi pentastarek, ale idzie. Dobra. Słabo. Dobra widzowie, tutaj sobie zaparkujemy ładnie pod Dino. Znaczy, przepraszam, Domino. Tu już sobie zaparkujemy elegancko. No i dobra widzowie, będziemy kończyć na dzisiaj ten film. Jeżeli wam się podobało, dajcie sobie łapkę w górę. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!